Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii Avatar World, w którym to odkryjemy sekrety w zupełnie nowej lokalizacji, a dokładnie chodzi mi tutaj o tę oto ulicę przy naszych nowych budynkach. Posterunek policji, poczta, jest też sąd oraz bank, ale czy wy widzicie o tutaj to miejsce? O wow, wkrótce pojawi się tutaj remiza strażacka. My najpierw jednak przenieśmy się na tę małą uliczkę i zobaczmy, jakie są tutaj sekrety. Po pierwsze, przy tej ulicy mieszczą się wszystkie te nowe lokacje. Na przykład o tędy możemy wejść do naszego sądu. Po drodze mijamy sobie bank, a obok banku zaraz mamy bankomat. Wystarczy, że na niego naciśniemy, a następnie wyskoczą nam pieniądze. Zobaczcie, i to całe pliki pieniędzy w kolorze niebieskim, zielonym oraz czerwonym. O, a tutaj nawet wyskoczył nam jeden jakiś taki duży banknot. Przechodzimy dalej do lokacji, która jest jeszcze zamknięta. Możemy sobie tylko zerknąć, że jest to remiza strażacka. Tutaj chyba będzie wóz strażacki. No a z tej strony na pewno będzie wejście. A i patrzcie na to, tutaj w tym miejscu mamy alarm. Wystarczy, że na niego naciśniemy, a zaczyna po prostu bardzo mocno dzwonić. Jest też oczywiście posterunek policji. A na końcu mamy jeszcze naszą pocztę. No i skoro już jesteśmy obok niej, no to czas na pierwszy sekret. Wystarczy, że podejdziemy o tutaj do tej oto skrzynki. Zobaczcie, otworzymy ją i musimy wyciągnąć pewną specjalną kopertę. Tutaj póki co mamy jakieś takie dokumenty. Sprawdźmy sobie w ogóle, co tutaj mamy. O, to chyba ze szpitala. Tutaj z kolei w tej szarej mamy jakąś taką kolorową pocztówkę. Wszystko schowajmy do środka, a zostawmy sobie tylko i wyłącznie tutaj tę oto karteczkę, chociaż to bardziej wygląda jak jakiś bilet. Na tym mamy pokazanego Donata. Z tym, moi drodzy, musimy się przenieść tutaj na to oto stoisko. Mamy tutaj donaty i mamy też kawę. Tę kartkę musimy dać tej oto kolorowej dziewczynie. Zobaczcie, jak ona pięknie wygląda. Ta kartka również jest taka kolorowa. Zobaczcie, co się zadzieje, kiedy ona ją dostanie do ręki. Ej, dała nam prezent! Patrzcie na to. Jest to pudełko z donatami! Wyglądają obłędnie, o wow, i są mega, ale to mega apetyczne. Najlepsze jest to, że gdy na nie naciśniemy, o zobaczcie, to wyskakują nam donaty. Tutaj jest jakiś taki fioletowy, a tutaj jest jakiś taki z truskawkami. Nie pozostaje nam nic innego, jak po prostu je sobie zjeść. Sprawdźmy, ile tutaj jest różnych rodzajów tego. Ten ma gwiazdkę, ten jest jakiś czekoladowy, ten ma kolorowe takie cukiereczki. Tutaj mamy chyba coś takiego, wygląda trochę jak taka cynamonka. I na sam koniec jeszcze coś takie truskawkowe. Pod posterunkiem policji coś złego się chyba wydarzyło. Zobaczcie, tutaj mamy takiego oto pracownika. Niestety jego skrzynka z narzędziami jest pusta.
Ewidentnie tutaj czegoś brakuje, a jest problem, ponieważ tutaj rozwaliła się sygnalizacja świetlna. Zobaczcie, co się dzieje. Te światła cały czas mrugają, a powinny przecież być po kolei. Czerwone, żółte i zielone. Przez to tutaj na ulicy musi stać policjant i zatrzymywać ruch. Nikt nie może przejechać, stoją pachołki. On pokazuje ewidentnie ten znak, że jest koniec tutaj drogi, nie można jechać. A wystarczy, że wejdziemy sobie na posterunek policji, przejdziemy sobie tutaj na sam koniec do tej oto szafeczki, dokładnie na ostatnią półkę. Otwieramy to. Tutaj mamy tę naszą taką gablotę do zbierania różnego rodzaju odznak. Jak je zdobyć, możecie zobaczyć w poprzednich odcinkach. A tutaj z kolei mamy ten klucz. Klucz, który zastanawiałam się już jakiś czas temu, do czego będzie wykorzystany. Bierzemy go do ręki. Wychodzimy sobie z naszego posterunku policji, przechodzimy sobie o tutaj w tę stronę. Wiecie co, ja sama nie będę tego naprawiać. Najlepiej będzie, jak to dostanie tutaj ten mechanik, a w zasadzie chyba pani mechanik wzięła do ręki klucz, podrzuca go. Teraz wystarczy, że podejdzie, musi się chwilę zastanowić i mamy to. Zobaczcie na to. Naprawia! A po chwili jest już gotowe. Światła są naprawione. Udało się. Na początku mamy czerwone, tutaj pod spodem mamy żółciutkie, a następnie zapala nam się kolor zielony. Policjant chyba już tutaj nie jest potrzebny, więc te pachołki możemy zabrać z drogi. No i droga jest z powrotem przejezdna. Sprawdźmy sobie jeszcze, czy tutaj możemy wezwać jakiś samochód. Oczywiście, że tak. Jest taksówka, jest ten czerwony, jest też niebieski. A skoro stoimy pod posterunkiem policji, to możemy sobie wezwać o ten nasz oto samochód i nawet może stanąć tutaj na parkingu. Kolejne fajne, ciekawe miejsce to jest miejsce z gazetami. Patrzcie, czyli po prostu taki kiosk przy ulicy. Mamy tutaj różnego rodzaju gazetki, możemy je sobie wziąć do ręki, no i po prostu poczytać. Dajcie znać, czy Wy w ogóle jeszcze kupujecie gazety, czy wszystkie informacje i wiadomości po prostu czytacie w internecie. A teraz czas przetestować rzecz, którą już widziałam na początku. Tutaj, moi drodzy, jest rower! Rower, zobaczcie, jaki piękny, o wow, wygląda po prostu genialnie. Możemy go sobie zabrać. Czy my możemy na niego wsiąść? Uwaga, uwaga, sprawdźmy to tutaj o pod pocztą. A tak, słuchajcie, możemy na niego wsiąść, patrzcie na to. Pojawiły nam się zupełnie nowe animacje. Możemy sobie tak wolno jechać, możemy nieco bardziej przyspieszyć i od razu wyhamować. Możemy też zadzwonić dzwoneczkiem, no i możemy, słuchajcie, mieć też jakiś mały problem z jazdą. Dobra, chyba musimy przenieść się tutaj na ulicę.
Siadamy sobie na rower i jedziemy. Patrzcie na to. O, ej, ta prędkość jest zdecydowanie zbyt szybka. Patrzcie na to, co tutaj się dzieje. Zawracamy teraz w drugą stronę. To jest totalne jakieś szaleństwo. A jeżeli chcemy więcej rowerów, wystarczy, że przejdziemy sobie tutaj do naszego menu i odbierzemy sobie pakiet darmowych prezentów. Dokładnie jest to My First Bicycle, czyli mój pierwszy rowerek. Zobaczcie, to są rowerki dla małych bobasków. Wyglądają przepięknie. Dobra, od razu bierzemy tę paczkę, a ona pojawiła nam się tutaj, zaraz przy tej takiej małej fontannie. Jestem już tutaj zaraz przy tych prezentach. Mam również ze sobą dwa bobaski. Mam nadzieję, że to właśnie dla nich są tutaj przyszykowane właśnie te rowerki. Pierwsze pudełko jest takie jasnofioletowe, drugie jest bardziej czerwone. Otwieramy. Ej, mamy tutaj pompkę do roweru. Mamy też mały słodki rowerek. Jest kask na głowę, ochraniacze i super fajne buty. I do tego jeszcze chyba zegarek, koszulka i jeszcze spodnie. No dobra, zatem przebieramy się. O wow, na głowę najpierw kask, teraz czas na buciki, koszulka, do tego spodnie, spodnie również z takimi ochraniaczami. To jest chyba coś do ubrania na rękę, tak to troszeczkę wygląda. Czy uda nam się to ubrać? A nie, co to jest takiego? Trochę wygląda jak jakiś dzwonek. Zanim wejdziemy na ten rower, ubierzmy jeszcze tego drugiego chłopaka. Taki ma kask, ochraniacze, koszulka. Tutaj mamy buciki czerwone, są też spodnie. No i tutaj do ręki to coś takie dziwne. Gdzie to włożyć? Czy to jest na rękę? Co to jest? Dzieciaki gotowe. Zobaczcie, jak fajnie wyglądają. Tutaj mamy jakąś taką pompkę do roweru. A, możemy tutaj napompować koła. Zobaczcie, ta pompka działa w ten oto sposób. Teraz sadzamy nasze dzieciaki na rowerze. Patrzcie na to, są gotowi. A, i mogą faktycznie pedałować. Patrzcie na to, jak fajnie kółka się kręcą. Powoli, nieco szybciej. Tutaj mogą sobie również zadzwonić. Ej, co jest grane? Machają ręką, jak jadą. Lepiej niech się skupią na tej jeździe. Zobaczcie na to, jak słodko to wygląda. Takie małe bobasy po prostu na rowerkach. Niestety, wydaje mi się, że to już są wszystkie sekrety, które są związane właśnie z tą ulicą. Ale korzystając z okazji, że mamy tutaj nową lokalizację, czyli sąd, wejdźmy sobie do środka, gdzie pokażę Wam zupełnie nowe sekrety. Po pierwsze, sekret związany tutaj oto z tą rzeźbą. W rękach brakuje dwóch rzeczy.
Pierwsza z nich jest schowana tutaj na tych półkach, jest tu taki młotek sędziowski, a druga jest schowana tutaj za tą oto panią. Przepraszamy Cię, moja droga, musisz tutaj wstać, ponieważ Ty skrywasz naszą taką potrzebną kartkę. Tymi rzeczami wracamy tutaj, z tej strony dajemy do ręki taką oto kartkę, a z drugiej strony ten młotek. A na dole wówczas pojawi nam się prezent. Patrzcie na to, jak fajnie wygląda. Klasyczny różowy prezencik, w środku którego mamy przebranie dla Bobasa. Przebranie, które będzie sprawiało, że Bobas będzie wyglądać jak sędzia. A jeśli chodzi o prawdziwego sędziego, to jest on tutaj. Zobaczcie, tak się prezentuje. Ma taki czarny strój i do tego jeszcze perukę. Brakuje jednej rzeczy, a w zasadzie jednej osoby tutaj, oskarżonego. Wiecie, kogo szukamy? Odpowiedź znajdziecie tutaj w tej teczce. Bierzemy ją. Otwieramy i mamy tutaj tajemniczą kartkę. Gdy ją otworzymy, to ewidentnie widać, że musimy tutaj przyprowadzić pewnego chłopaka, którego znamy już z dwóch sekretów. Zanim jednak po niego pójdziemy, na posterunku policji otwieramy sobie tutaj oto tę pierwszą szufladę i wyciągamy pierwszą teczkę. Ponieważ w tej teczce mamy zdjęcie właśnie tego chłopaka i my potrzebujemy to zdjęcie jako dowodu, więc wkładam go sobie tutaj do teczki. Teraz musimy zabrać oto tutaj, to jest takie pudełko chyba na jakieś ważne dowody. Kolejne miejsce, które musimy odwiedzić, to jest poczta. Musimy nacisnąć tutaj na ten worek z listami tak długo, aż wyskoczy nam kluczyk z numerem 12. Ten kluczyk otworzy nam skrytkę, o właśnie, z tym numerkiem, a my wyciągamy tutaj taką oto kartkę, kopertę. Dokładnie jest nam potrzebna ta kartka, musimy ją zabrać do tego chłopaka. A on znajduje się tutaj przy tej ulicy, dokładnie na samym końcu. A on nabałaganił, jest tutaj mnóstwo brudu i do tego wszystkiego jeszcze głośno gada. Najpierw musimy włożyć tę kartkę, gdzie mamy chyba jakieś odciski. Następnie chłopakowi musimy dać do ręki tę kartkę. Słuchajcie, on jest przerażony, przerażony tym, że musi się stawić w sądzie. A jak trafi do tego sądu, wystarczy, że zejdzie tutaj tymi schodami i pojawi się zaraz przy tej nowej ulicy, przy której na samym końcu właśnie mamy nasz sąd. Na początku, aby dostać się na salę sądową, musi dostać tutaj pozwolenie. Kładziemy tę karteczkę, pani daje nam jakąś taką przepustkę. Bez problemu zatem otworzą nam się tutaj drzwi i wejdziemy do środka. No i jesteśmy na miejscu. Nasz oskarżony musi tutaj usiąść, a wy zwróćcie uwagę o tutaj na tę rzecz. Musimy sprawić, aby zaświeciły nam się trzy elementy. Po pierwsze, siada ten chłopak, posadźmy go tu, zaświeciła nam się jedna rzecz. Po drugie, tutaj mamy dowód numer 1, kładziemy to tutaj sędziemu. No i na sam koniec jeszcze to oto zdjęcie. Otworzyło nam się tutaj, zobaczcie, sekretna skrytka, za którą mamy jakiś taki notes. A dokładnie jest to szkicownik. Możemy tutaj wykonać różnego rodzaju rysunki. Po pierwsze, rysunek jest naszego oskarżonego, który jest uniewinniony.
Po drugie, nasz oskarżony, który jest winny. Następnie mamy jeszcze rysunek, czy też szkic pani sędzi. I na sam koniec mamy rysunek jakiejś dziewczyny, która przyszła z kotem do sądu. Dajcie znać, kochani, na dole w komentarzu, czy wiedzieliście o tych wszystkich sekretach. A jeżeli znacie jakieś jeszcze, to koniecznie dajcie mi znać na dole w komentarzu. Do usłyszenia! Pa, pa!